A więc to ty rozwaliłeś pół garnizonu. Nie wyglądasz mi na wojownika, tylko na jakiegoś wieśniaka.
Słuchaj, po twoim wyglądzie widzę, że przyszedłeś tu tylko po to, żeby pocałować Gomeza w dupę.
Jak śmiesz mnie obrażać? Stawaj do walki!
Nie stawaj mi na drodze. Kim jesteś do cholery? I dlaczego mi pomogłeś?
Jestem Martin Kowal. Postanowiłem ci pomóc, ponieważ widziałem, jak chcieli cię zabić i jak twój przyjaciel cię uratował.
Tak, to bardzo honorowy przyjaciel.
Ronda nie zobaczysz na jego tronie. Spierdolił.
Kurwa! Wiedziałem, że ucieknie. Wiesz, gdzie mógł uciec?
Nie mógł daleko. Orków się cholernie boi. Hmm. Tak, tak, wiem. Na pewno poszedł do magów, aby go gdzieś teleportowali. Uważaj, za tobą!
Dominik? Nie wierzę na własne oczy, stary grzybie. Co tu robisz? Myślałem, że po tym jak zabiłeś Jacka, to uciekłeś do Khorinis.
Nie. Ukrywałem się w zamku, podkradałem jedzenie i tak przeżyłem. Ale dziś się budzę, patrzę, a tu pół garnizonu leży trupem. Myślałem, że to orkowie, ale widzę, że to człowiek.
Tak, mam na imię Geralt.
Dobra, dosyć, tyle gadania, bo nam jeszcze Garon spierdoli. Dominik, idziesz z nami?
Tak, nigdy nie powinien zostać królem. Nie nadaje się do tego. Chodźmy.
Pośpieszcie się! Już tu są.
Zajmij się nim, a nie stoisz jak słup.
Martin, miałeś rację, on chce spierdolić. Wy osłaniacie mnie z kurz, ja się tam przedostanę.
Cholera, jeden tu idzie.
Walcz z nim, w końcu magiem jesteś.
Ja magiem? A, no tak, prawda.
Cholera! Magowie, nic nie umiecie zrobić! Przestań robić ten teleport! Lepiej ich zabij.
Au! Kurwa, jak boli!
Dorime, interimo ad appare dorime, ameno, ameno, lancire, lanciremo, dorime, ameno.